Wyobraź sobie, że wchodzisz do sklepu po dwie rzeczy na szybko. Wracasz z trzema. Na paragonie. Triumfalne 2 plus 1 gratis. Uśmiechasz się, bo przecież wygrałeś z systemem. Tylko że to nie ty wygrałeś. W tym odcinku pokażę ci, jak ten niepozorny mechanizm potrafi wyciągnąć z twojego portfela średnio 190 zł miesięcznie. Legalnie, sprytnie i niezauważenie. Zaczniemy od prostego eksperymentu. Weźmiemy zwykłą listę zakupów i przepuścimy ją przez okazję 2 plus 1. Zobaczysz, jak zmienia się twoje zachowanie, co naprawdę dzieje się z ceną jednostkową i dlaczego gratis rzadko bywa darmowy. Prześledzimy trzy najczęstsze sztuczki. Sztuczne zawyżanie bazowej ceny przed promocją, mieszanie kategorii tak, byś brał więcej niż potrzebujesz oraz iluzję oszczędności na produktach, które psują się szybciej niż zdążysz je zużyć. Pokażę Ci też mapę sklepu, która prowadzi Cię jak po sznurku do półki, na której przypadkiem czeka trzecia sztuka. A na końcu policzymy to na realnych paragonach. Krok po kroku, bez marketingowych sztuczek. Jeśli do końca tego filmu nie zaczniesz widzieć gratisów zupełnie inaczej, możesz śmiało wrócić do starych nawyków. Ale ostrzegam, po tym co zobaczysz, te kolorowe etykiety nie będą już działać jak kiedyś. Zostań ze mną. Za chwilę wejdziesz za kulisy jednej z najbardziej dochodowych promocji w historii handlu. Zaczniemy od czegoś prostego. Masz listę zakupów, 8 pozycji. Produkty codzienne, mleko, jogurty, płatki śniadaniowe, masło, szynka, ser żółty, płyn do naczyń, papier toaletowy. Kwota bazowa za te 8 rzeczy w zwykłym sklepie w Warszawie to około 140 zł. Teraz wchodzisz do tego samego sklepu w czwartek, na półkach czerwone kartki. Jogurty 2 plus 1, płatki 2 plus 1, ser 2 plus 1. Nagle nie kupujesz 8 rzeczy, kupujesz 12, bo przecież trzecia gratis. Na paragonie widzisz minus 20 zł. Oszczędność. Wydałeś 180 zł zamiast 140, ale chwila. Potrzebowałeś 12 rzeczy? Nie. Potrzebowałeś 8. Wydałeś o 40 zł więcej niż zamierzałeś, a rabat? Rabat naliczony był od ceny zawyżonej tydzień wcześniej. Te jogurty kosztowały 6 zł 8 groszy. Teraz w promocji kosztują 6,80. Razy 2 to 13,60. Trzeci gratis. Zapłaciłeś więc 13,60 za 3 sztuki. To 4 zł 53 grosze za sztukę. Tydzień temu kupowałbyś je po 5 zł 90. Różnica? Minus 1 zł 37 groszy na jogurtach. Pomnóż to przez 4 kategorie na twojej liście. 40 zł ekstra. I to w jednym tygodniu. Powtórz to 4 razy w miesiącu. 160 zł.
A jeszcze nie liczyliśmy płynu do naczyń, który w ogóle nie był ci potrzebny, ale był w zestawie. Oto pierwszy krok. Zamiast oszczędzać, zaczynasz płacić za produkt, którego nie potrzebowałeś, w cenie wyższej niż normalnie. Cofnijmy się o 4 tygodnie. Jesteśmy w biurze sieci handlowej gdzieś w centrum Krakowa. Spotkanie działu zakupów. Na tablicy kolumny liczb. Produkt A – płatki śniadaniowe. Cena producenta 9 zł za opakowanie 500 gramów. Marża sklepu 30%. Końcowa cena na półce 11 zł 70. Teraz scenariusz drugi. Za 2 tygodnie będzie akcja 2+1. Jak ustawić cenę, żeby promocja wyglądała korzystnie, ale marża nie spadła? Algorytm jest prosty. Tydzień przed promocją cena bazowa rośnie o 10 do 15%. Nikt tego nie zauważa. Płatki kosztują teraz 13 zł. Przez tydzień nikt ich nie kupuje w tej cenie, ale cena jest oficjalnie aktualna. Potem startuje akcja 2+1. Dwie paczki po 13, trzecia gratis. Razem 26 zł za 3 opakowania. To 8 zł 67 groszy za sztukę. 4 tygodnie temu płaciłeś 11,70. Teraz płacisz 8,67. Oszczędność. Tyle, że tydzień temu, gdyby nie było przygotowania cenowego, płaciłbyś te same 11,70. A teraz kupisz 3 zamiast jednej. Sklep zarobił więcej. Ty wydałeś więcej, ale czujesz się zwycięzcą. To nie teoria spiskowa. To standardowa praktyka merchandisingowa, która ma swoje miejsce w każdej większej sieci. Nazywa się pre-promotional pricing. Legalna, udokumentowana, skuteczna. W Poznaniu w jednym z większych sklepów klient porównał ceny przez aplikację mobilną przez 6 tygodni. Płyn do naczyń kosztował 10 zł 90 przez 4 tygodnie. Tydzień przed 2+1, 12,80. W promocji 2 po 12,80, trzeci gratis. Oszczędność 12,80. Realna oszczędność w porównaniu do ceny sprzed miesiąca? Zero. Anna z Wrocławia wchodzi do sklepu po mleko. Widzi nalepkę 2+1. Nie potrzebuje 3 kartonów mleka. Ma w lodówce jeszcze jeden, prawie pełny, ale stoi przed półką i myśli: mleko się nie zmarnuje. I tak kupię za tydzień. Lepiej teraz, skoro mogę zaoszczędzić. Bierze 3, płaci za 2, wraca do domu. W lodówce 4 kartony mleka. Termin ważności 7 dni. Za 5 dni jeden karton ląduje w zlewie, bo mleko zaczęło kwaśnieć. Anna wyrzuca 5 zł 80 do śmieci, ale nadal czuje, że skorzystała z okazji. To klasyczny efekt psychologiczny nazywany Cost Justification Bias. Mózg koncentruje się na wartości gratisowego produktu, nie na całkowitych wydatkach. Widzisz minus 20 zł na paragonie i to wywołuje reakcję nagrody w układzie dopaminowym. Emocja poprzedza kalkulację.
Badania nad zachowaniami konsumenckimi w Polsce pokazują, że akcje 2+1 zwiększają sprzedaż danej kategorii o 120 do 160% w trakcie promocji. Ale po zakończeniu akcji sprzedaż spada o 60 do 80%. Dlaczego? Bo ludzie mają w domu zapas. Zapas, który częściowo się marnuje. Zapas, za który zapłacili więcej, niż by zapłacili, kupując po kolei w normalnych cenach. W Gdańsku przeprowadzono test. Dwie grupy kupujących. Pierwsza dostawała rabat 15% na każdy produkt bez ograniczeń. Druga – akcję 2+1 na wybrane kategorie. Grupa pierwsza wydała średnio 110 zł. Grupa druga – 170. Obie grupy uważały, że dobrze kupiły. Iluzja oszczędności jest silniejsza niż oszczędność rzeczywista. Jesteś w alejce z kosmetykami. Szukasz szamponu. Znajdujesz swój ulubiony. Na półce obok 2+1, ale w zestawie. Szampon, odżywka, żel pod prysznic. Nie potrzebujesz odżywki, żel masz w domu. Ale trzeci gratis to 22 zł oszczędności. Bierzesz zestaw. W domu odżywka stoi niewykorzystana przez pół roku. Żel zaległ pod wanną, ale kupiłeś szampon taniej. To technika zwana category bundling. Sklep wie, że nie potrzebujesz trzech identycznych produktów, więc łączy kategorie. Efekt? Kupujesz więcej różnych rzeczy, z których połowa nie jest ci potrzebna w danym momencie. Ale psychologicznie trudniej odmówić sobie okazji, kiedy widzisz wartość gratisowego produktu. Michał z Łodzi prowadzi małą księgowość domową. Przez 3 miesiące analizował swoje zakupy. W kategorii higiena osobista wydawał średnio 130 zł miesięcznie. W marcu był wielki tydzień promocji 2+1 w jego lokalnym sklepie. Kupił 5 zestawów. Wydał 250 zł. Oszczędził, według paragonu, 80 zł. Ale produkty starczyły mu na 4 miesiące. Gdyby kupował normalnie, wydałby 4 razy po 130, czyli 520 zł. Wydał 250 w marcu, potem przez 3 miesiące nic, potem znowu normalny tryb. Bilans? Przyspieszył wydatek, zamroził gotówkę w produktach, z których część straciła świeżość. Realna oszczędność? Minimalna. W Katowicach ekspert dos merchandisingu ujawnia. Najbardziej dochodowe zestawy 2+1 to te, gdzie trzeci produkt ma najniższą rotację. Dlaczego? Bo ludzie i tak by go nie kupili, ale w promocji go biorą. Sklep pozbywa się zalegającego towaru, a ty płacisz za coś, co nie było na twojej liście. Oto mechanizm. Dostępność rodzi potrzebę. Niepotrzeba rodzi zakup. Chodzisz do supermarketu. Warzywa i owoce po prawej. To nie przypadek. Kolory, świeżość, zdrowie, pozytywny start zakupów. Idziesz dalej. Nabiał, mięso, podstawowe produkty w głębi. Musisz przejść przez 5 alejek, żeby do nich dotrzeć. Po drodze półki z promocjami 2+1, umieszczone na wysokości oczu. Kartki czerwone, żółte, Oferta tygodnia. W Warszawie, w jednym z dużych obiektów handlowych, przeprowadzono heatmapping, śledzenie ruchu klientów. Odkryto, że 72% osób, które weszły do sklepu po szybkie zakupy, zatrzymywało się przy co najmniej jednej strefie promocyjnej 2+1. Z tej grupy 61% kupowało produkt, którego nie było na oryginalnej liście. Dlaczego? Bo półka z 2+1 jest zawsze w miejscu strategicznym. Na końcu alejki, przy kasach albo w miejscu, gdzie naturalnie zwalniasz, bo musisz skręcić. To nie przypadek. To wynik analiz behawioralnych. W Krakowie dyrektor jednej z sieci wprost mówi: akcje 2+1 muszą być widoczne z odległości 5 metrów. Kolor nalepki musi kontrastować z otoczeniem. Umiejscowienie zawsze w miejscu, gdzie klient podejmuje decyzję wziąć czy nie wziąć. A teraz uwaga, te produkty na promocji 2+1 rzadko są twoimi ulubionymi markami. Częściej są to marki mniej znane, z wyższą marżą dla sklepu albo produkty z krótkim terminem ważności. Sklep musi je sprzedać szybko. Ty myślisz, że sam skorzystałeś z okazji. Sklep wie, że rozwiązał problem z rotacją towaru. Oto prawda. Nie ty znajdujesz promocję. Promocja znajduje ciebie. Joanna z Szczecina kupuje sery w promocji 2+1. 3 opakowania sera żółtego po 9,50 zł. Trzecie gratis. Zapłaciła 19 zł. Normalnie zapłaciłaby 28,50. Oszczędność 9,50. W domu otwiera pierwsze opakowanie. Termin ważności za 5 dni. Drugie opakowanie za 7 dni. Trzecie za 4 dni. Za tydzień dwa opakowania lądują w koszu. Ser stwardniał, pojawił się osad. Joanna wyrzuciła 19 zł do śmieci. Oszczędność? Zero. Strata? 19 zł plus emocjonalny dyskomfort. To jeden z najbardziej ukrytych kosztów promocji 2+1. Produkty świeże z krótkim terminem mają priorytet w akcjach promocyjnych. Sklep musi je wyprzedać przed datą. Ty kupujesz więcej niż zdążysz zużyć. Dane z polskiego rynku spożywczego pokazują, że średnio 28% produktów kupionych w akcjach 2+1 w kategorii świeżej trafia do śmieci. To niemal co trzeci produkt. W przeliczeniu na pieniądze, jeśli wydajesz 100 zł na produkty 2+1 w kategorii świeżej, 28 zł ląduje w koszu. Teraz pomnóż to przez 4 tygodnie. 112 zł miesięcznie. I to tylko kategoria świeża. Dodaj do tego kosmetyki, które tracą właściwości po otwarciu, płyny czyszczące, których używasz jednego na raz, a reszta stoi pod zlewem przez rok. W Gdyni rodzina czteroosobowa przez 2 miesiące ważyła wszystko, co wyrzucała. W pierwszym miesiącu bez akcji promocyjnych marnowali 3 kg jedzenia tygodniowo. W drugim miesiącu z aktywnym uczestnictwem w promocjach 2+1 marnowali 8 kg.
Wartość? Dodatkowe 45 zł tygodniowo w śmieciach, 180 zł miesięcznie. To nie wina produktu. To wina ilości i wina pokusy, która każe ci kupować więcej, niż zdążysz wykorzystać. Weźmy realny scenariusz. Marcin, 32 lata, Poznań. Mieszka sam, zarabia 4500 zł netto. Na zakupy przeznacza 800 zł miesięcznie. Robi zakupy raz w tygodniu, w sobotę, w tym samym sklepie blisko domu. Tydzień pierwszy. Lista. Mleko, chleb, masło, szynka, ser, warzywa, owoce, kawa, płyn do naczyń, papier toaletowy. Kwota bazowa bez promocji 160 zł. Ale w sklepie jogurty 2 plus 1, kawa 2 plus 1, płyn do naczyń 2 plus 1. Marcin kupuje więcej. Paragon 210 zł. Oszczędność na paragonie 35 zł. Tydzień drugi. Marcin ma jeszcze zapas kawy i płynu. Ale w sklepie nowa akcja. Sery 2 plus 1, masło 2 plus 1, płatki 2 plus 1. Kupuje. Paragon 230 zł. Oszczędność 40 zł. Tydzień trzeci. W domu zalegają 3 opakowania płatków, 2 masła, 4 sery. Marcin kupuje tylko warzywa, owoce, chleb, mleko. Paragon 90 zł. Tydzień czwarty. Znowu promocje, wędliny 2 plus 1, soki 2 plus 1 kupuje. Paragon 180 zł. Bilans miesiąca. 210 plus 230 plus 90 plus 180 równa się 710 zł. Oszczędność na paragonach. Łącznie 115 zł. Ale teraz policzmy inaczej. Gdyby Marcin kupował tylko to, czego potrzebował, bez promocji, każdy tydzień kosztowałby średnio 160 zł. Razy 4 – 640 zł. 710 minus 640 równa się 70 zł nadwyżki. Nie oszczędności. Nadwyżki. Plus 20 zł wartości produktów, które zmarnowały się lub wciąż stoją niewykorzystane. Razem 90 zł straty. A przecież Marcin oszczędził 115 zł według paragonów. To paradoks promocji. Czujesz, że zaoszczędziłeś, ale wydałeś więcej. Teraz pomnóż to przez milion gospodarstw domowych w Polsce, które regularnie kupują w akcjach 2 plus 1. To miliardy złotych rocznie przeniesione z portfeli konsumentów do kas sklepów. Legalnie, matematycznie, niewidzialnie. Ewa z Bydgoszczy zmieniła taktykę. Przez rok kupowała w promocjach 2 plus 1. Wydawała średnio 850 zł miesięcznie. Potem zaczęła eksperyment. Przez 3 miesiące kupiła tylko to, co było na liście, bez względu na promocję. Sprawdzała ceny jednostkowe na etykietach. Kupowała mniejsze opakowania, ale częściej. Wynik? Pierwszy miesiąc 690 zł. Drugi 680. Trzeci 710. Średnia 693 zł.
Oszczędność wobec poprzedniego okresu 157 zł miesięcznie, 1884 zł rocznie. Jak to zrobiła? 5 zasad. Zasada pierwsza. Lista zakupów nie podlega negocjacji. Jeśli produktu nie ma na liście, nie kupujesz. Nawet jeśli jest 2 plus 1. Lista powstaje w domu, na spokojnie, nie w sklepie pod wpływem emocji. Zasada druga. Sprawdzaj cenę za kilogram, za litr, za sztukę. Nie cenę opakowania. Czasem mniejsze opakowanie bez promocji jest tańsze niż większe w zestawie. Zasada trzecia. Kupuj świeże produkty na 3 dni, nie na tydzień. To wymaga częstszych wizyt w sklepie, ale eliminuje marnotrawstwo. Jeden karton mleka, nie 3. Jeden chleb, nie 2, bo drugi gratis. Zasada czwarta. Ignoruj czerwone nalepki. Traktuj je jak reklamę, nie jak informację. Reklama chce, żebyś kupił. Informacja mówi, czy tego potrzebujesz. Zasada piąta. Porównuj ceny między sklepami. Aplikacje mobilne, ulotki, strony internetowe. Czasem produkt bez promocji w sklepie A jest tańszy niż produkt 2 plus 1 w sklepie B. W Lublinie grupa 50 osób testowała te zasady przez pół roku. Średnia oszczędność 120 zł miesięcznie. Niektórzy zaoszczędzili nawet 200. Nie przez kupowanie w promocji, przez niekupowanie tego, czego nie potrzebują. Oszczędzanie to nie rabat, to kontrola wydatków. Masz kartę lojalnościową? Sklep wie, co kupujesz, jak często, o której godzinie, w jakim dniu tygodnia. Wie, ile wydajesz średnio, jakie marki preferujesz, co kupujesz w zestawie, a co osobno. Wie, czy jesteś podatny na promocję 2 plus 1 i wykorzystuje to. Kasia z Warszawy co tydzień dostaje na maila oferty personalizowane. Twoje ulubione jogurty 2 plus 1. Płatki, które często kupujesz, teraz taniej. Czuje się doceniona. Sklep wie, co lubi. Ale to nie troska. To algorytm. System analizuje jej historię zakupów. Widzi, że kupuje jogurty co tydzień, zawsze te same. Algorytm przewiduje, że kupi je znowu. Ale zamiast pozwolić jej kupić jedną sztukę po normalnej cenie, sklep proponuje 2 plus 1. Kasia kupuje 3. Wydaje więcej. Sklep sprzedaje 3 zamiast jednej. Ale Kasia czuje, że skorzystała z oferty specjalnie dla niej. W Krakowie specjalista od Big Data w handlu przyznaje, najbardziej wartościowi klienci to ci, którzy regularnie reagują na promocje. Dlaczego? Bo wydają więcej niż planują, ale czują, że kontrolują swoje finanse. To idealny profil. Lojalny, przewidywalny, łatwy do stymulowania. Karty lojalnościowe nie są narzędziem oszczędzania. Są narzędziem profilowania. Dostajesz rabat 5 zł, Ale sklep zyskuje dane warte 50. Wie, kiedy jesteś najbardziej podatny na zakup. Wie, co cię skłoni do wydania więcej. W Wrocławiu przeprowadzono test. Dwie grupy klientów. Pierwsza dostawała promocje losowe, niezależne od historii zakupów. Druga – promocje personalizowane, oparte na danych. Grupa pierwsza zareagowała w 32%. Grupa druga w 68%. Efektywność podwojona. A teraz najgorsze. Te personalizowane promocje często dotyczą produktów, które kupiłbyś i tak. Sklep wie, że kupisz mleko, więc daje ci promocję na mleko 2+1. Nie oszczędzasz, kupujesz więcej, ale czujesz, że sklep zadbał o ciebie. To nie jest spisek. To zaawansowany marketing. Legalne, skuteczne i działa, dopóki nie zdajesz sobie sprawy, że to działa. Wróćmy do początku. 190 zł miesięcznie. To nie jest kwota wyssana z palca. To średnia z analiz budżetów domowych w Polsce dla osób regularnie kupujących w promocjach 2+1. Skąd się bierze? Składa się z kilku elementów. Pierwszy – nadmiarowe zakupy. Kupujesz 3 produkty zamiast jednego. 2 to nadmiar. Wartość średnio 50 zł miesięcznie. Drugi – ceny podwyższone przed promocją. Różnica między ceną normalną sprzed tygodnia a ceną promocyjną. Wartość średnio 40 zł miesięcznie. Trzeci – marnowane produkty. Jedzenie, które się psuje, kosmetyki, które tracą świeżość. Wartość średnio 60 zł miesięcznie. Czwarty – zakup kategorii niepotrzebnych w danym momencie. Zestawy mieszane, produkty dodane, bo były w okazji. Wartość średnio 40 zł miesięcznie. Razem 190 zł. To 2280 zł rocznie. Wystarczy na roczny abonament na siłownię, dwa wyjazdy weekendowe, spłatę części kredytu albo zwyczajnie zaoszczędzone pieniądze na nieprzewidziane wydatki. A teraz najważniejsze pytanie. Czy naprawdę chcesz przestać korzystać z promocji 2+1? To twoja decyzja. Nikt ci jej nie narzuca. Ale chcę, żebyś podejmował ją świadomie. Jeśli widzisz czerwoną naklejkę i myślisz, potrzebuję 3 sztuk, termin ważności mi pasuje, cena jednostkowa jest naprawdę niższa niż zwykle i mam miejsce, żeby to przechować. Kupuj. To dobra decyzja. Ale jeśli widzisz czerwoną naklejkę i myślisz gratis, bez zastanowienia, zatrzymaj się na 5 sekund. Zadaj sobie 3 pytania. Potrzebuję tego? Zużyję to? Jest to naprawdę tańsze? W Gdańsku Marcin, którego poznaliśmy wcześniej, zmienił nawyki. Teraz przed każdym zakupem w promocji pyta sam siebie. Kupiłbym to, gdyby nie było promocji? Jeśli odpowiedź brzmi nie, zostaw na półce. W ciągu 3 miesięcy zaoszczędził 210 zł, Nie przez rezygnację z promocji, przez rezygnację z niepotrzebnych zakupów. I to jest cała sztuka. Promocja nie jest zła. Zła jest impulsywność. Zła jest iluzja, że gratis oznacza darmowe. Nic nie jest darmowe. Zawsze płacisz. Czasem pieniędzmi, czasem miejscem w lodówce, czasem wyrzutami sumienia, kiedy wyrzucasz jedzenie. Ale świadomość daje ci władzę. Władzę wyboru, władzę nad twoim portfelem. I to jest jedyna realna oszczędność. Nie rabat, ale kontrola. 190 zł miesięcznie to nie wyrok. To zaproszenie. Zaproszenie do tego, by spojrzeć na swoje zakupy inaczej. By zobaczyć, co naprawdę kupujesz. I po co. Od teraz, kiedy zobaczysz 2 plus 1, nie zobaczysz okazji. Zobaczysz pytanie. Odpowiedź na to pytanie to twoja decyzja. Ale przynajmniej teraz wiesz, o co naprawdę cię pytają i ile kosztuje zła odpowiedź. 190 zł miesięcznie. 2280 rocznie. Wybór należy do ciebie.